Cześć, nazywam się Ophelia. Mam piętnaście lat i mieszkam w Nowym Jorku. Moja historia może zabrzmieć trochę dziwnie i co najmniej obrzydliwie, ale mam nadzieję, że dzięki temu większość z was zrozumie, przez co przechodziłam. Chodzi o to, że moi rodzice zmuszali nas do jedzenia śmieci. Zdecydowana większość naszego jedzenia i przedmiotów codziennego użytku pochodzi z kubłów na śmieci. Dobrze słyszeliście. Zabieramy to, co ktoś inny wyrzucił i żywimy się tym. Mogłabym pominąć tu kilka kroków, ale generalnie takie jest założenie. A trwa to już od kilku lat. Nie jesteśmy bezdomni, ani nic takiego. Nie jesteśmy nawet biedni. Bogaczami w sumie też nie jesteśmy. Mieszkamy we własnym mieszkaniu na Brooklynie. I kiedy mówię my, mam na myśli moich rodziców, Ginę i Mike'a, młodszego brata Dereka i siebie. Żebyście lepiej zrozumieli moją opowieść, musicie dowiedzieć się więcej o moich rodzicach. Oboje są artystami i zajmują się wszystkim, od malowania po performance. Czasami przyjmują zlecenia na boku, żeby sobie dorobić, ale ich życie obraca się przede wszystkim wokół sztuki. Mama wychowała się w bogatej nowojorskiej rodzinie i mogła pozwalać sobie na wszystko, na co tylko miała ochotę. Ale jak na ironię odmieniło się jej w domu rodzinnym. Rodzice są bardzo aktywni społecznie i politycznie. Pamiętam, że byłam z nimi na wielu takich protestach w dzieciństwie. Mówię wam, oni naprawdę chcą zmienić świat na lepsze za wszelką cenę. Bardzo ważną częścią ich działalności jest friganizm. Nie będę was zanudzać terminologią i definicjami, ale w skrócie friganizm polega na niewspieraniu masowej konsumpcji i nadprodukcji dóbr przez niekupowanie ich. I owszem, wiąże się to ze szperaniem w śmieciach w poszukiwaniu jedzenia, które jeszcze można zjeść. Ale to nie jest tak, że rodzice nurkują w śmietnikach, szukając kawałków skórek od pomarańczy albo niedokończonych jogurtów. Na szczęście nie jest aż tak źle. Gdyby tak robili, to od jakiegoś czasu już byśmy nie żyli. Chodzi o pozyskiwanie jedzenia wyrzuconego przez supermarkety, które jeszcze się nie przeterminowało. Nie robiąc zakupów w sklepach, moi rodzice nie wspierają firm, które zawsze produkują nieco więcej niż jest potrzebne, co kończy się marnowaniem cennych zasobów naturalnych. Ale nie wszyscy w naszej rodzinie myślą podobnie. Żeby było ciekawiej, nikt ich nie rozumie i w zasadzie wszyscy uważają ich za wariatów. Moja ciotka Lili, siostra mamy, często kłóci się z mamą o friganizm. Nieraz powtarzała Derekowi i mnie, że jeśli takie życie nie będzie nam odpowiadało, zawsze jesteśmy mile widziani u niej. Ale my woleliśmy zostać z rodzicami. Zwykle mama i tata sami jeżdżą na różnego rodzaju protesty. Ja z bratem byłam z nimi dosłownie kilka razy. Żeby było jasne, w pozostałych aspektach naszego życia wszystko jest w jak najlepszym porządku. Mieszkamy w mieszkaniu, które dziadkowie zostawili mamie, a ja chodzę do normalnej szkoły i nawet dostaję kieszonkowe.
Cała ta historia zaczęła się właśnie w szkole. W mojej klasie jest taki Bill. Jest skończonym idiotą. Mieszka kilka przecznic dalej, ale całe szczęście nasze rodziny nie mają ze sobą żadnego kontaktu. Któregoś dnia przyszedł do szkoły i naopowiadał wszystkim, jak to widział moich rodziców szperających w śmietnikach przy jego bloku. Jak się domyślacie, faktycznie mogło tak być. Oczywiście czułam się upokorzona i zaprzeczyłam wszystkiemu. Zaczęłam mówić, że pewnie się pomylił, ale to go nie powstrzymało. Przez kilka tygodni słyszałam chamskie dowcipy o mojej rodzinie żyjącej na śmieciach. To było bardzo nieuprzejme, ale nie miałam odwagi, żeby porozmawiać o tym z rodzicami. Po około miesiącu cała ta sprawa ze śmietnikiem poszła w niepamięć i na jakiś czas wszystko wróciło do normy. Aż do pewnego dnia. Było to wtedy, gdy nasza kanapa się zepsuła i potrzebowaliśmy nowej. Wiadomo, nie technicznie nowej, ale sami rozumiecie. Któregoś dnia rodzice wrócili do domu i rozradowani powiedzieli, że znaleźli świetną kanapę, którą ktoś wyrzucił. Wyglądali na bardzo podekscytowanych. Czasami odnosiłam wrażenie, jakby traktowali swoje wypady na śmietnik jak grę. Potrzebowali mojej pomocy z kanapą, żeby ją przenieść ze śmietnika. Była naprawdę ciężka. Nie chciałam iść, ale obiecali, że uwiniemy się z tym raz, dwa. Wyobraźcie sobie moją panikę, gdy zorientowałam się, że ten śmietnik znajdował się przy domu Billa. Dobra, oddychaj, pomyślałam. To zajmie tylko parę minut. Zresztą jakie są szanse? I dokładnie w chwili, gdy podnieśliśmy kanapę i odeszliśmy z nią na kilka metrów, Bill wyszedł ze swojego domu. Próbowałam za wszelką cenę ukryć swoją twarz, ale nie zdołałam. Bill zauważył mnie, wyciągnął telefon i zaczął nas nagrywać. Wiedziałam, że to się nie skończy dobrze. Następne dni w szkole były istnym koszmarem. Podobnie jak nadchodzące tygodnie. Filmik okazał się hitem w klasie, a komentarze, jakie się sypały, nie były już tylko chamskimi żartami. Oni wszyscy mnie dręczyli. Co noc chodziłam spać zapłakana i często krzyczałam na rodziców, że przez nich tak cierpię. Jedyne, co mówili, to to, że oni wszyscy zrozumieją za piętnaście lat, gdy masowa konsumpcja upadnie. To mi w ogóle nie pomagało. Nie rozumieli, dlaczego byłam tak zła i smutna jednocześnie. Przez to, co się działo, zaczęłam kwestionować wszystkie lata życia prowadzonego w ten sposób. Wtedy jednak zdałam sobie sprawę z tego, że kupowanie w niczym mi nie przeszkadza. Chciałam robić zakupy jak cywilizowany człowiek i wybierać to, co mam ochotę zjeść, albo to, w co mam ochotę się ubrać. Ta cała konsumpcja nie była dla mnie problemem. Tymczasem w szkole miarka się przebrała. Któregoś dnia wyszłam z klasy do łazienki podczas przerwy. Gdy wróciłam, zobaczyłam, że moje biurko, krzesło, plecak, książki, dosłownie wszystkie moje rzeczy były pokryte śmieciami. Niemal wszyscy w klasie się ze mnie śmiali. Wybuchłam płaczem. Zabrałam swoje rzeczy i wybiegłam z klasy. Pół godziny później zabrałam Dereka z jego szkoły i poszliśmy prosto do domu ciotki Lili. Nie mogłam tak dalej żyć.
Mieszkaliśmy u ciotki jakiś miesiąc. Nie chodziłam do szkoły, ale dowiedziałam się, że wszyscy, którzy naśmiecili na moim biurku, zostali dotkliwie ukarani. Billowi oberwało się najbardziej. Rodziców bardzo dotknęło nasze odejście. Ale są pasjonatami, którzy nie porzucą tak po prostu swoich ideałów. Nawet jeśli ciotce nie przeszkadzało mieszkanie z nami, to i tak chcieliśmy osiągnąć kompromis. Spotkaliśmy się na rozmowę, która bardziej przypominała negocjacje. Uzgodniliśmy, że jeden tydzień będziemy mieszkać z rodzicami na zmianę z tygodniem u ciotki Lili. Najważniejsze było to, że podczas tygodnia z rodzicami mieliśmy żyć jak cywilizowani ludzie i normalna rodzina. A gdy rodzice zostawali sami, mogli sobie dalej bojkotować masową konsumpcję ile tylko chcieli. Minęły już trzy dni, odkąd mieszkamy z rodzicami i widzę, że sprawy mają się nieco lepiej. To właśnie moja opowieść. Dzięki za obejrzenie. Jeśli wasi rodzice też robią coś, z czym się nie zgadzacie, podzielcie się tym w komentarzach. Polubcie ten filmik i subskrybujcie nasz kanał.